Witam serdecznie, z tej strony Iwona Eriksson. Mówiąc o Etsy, na pewno wiele osób chciałoby podłączyć swój sklep na Etsy do strony na Facebooku, jeśli ma stronę na Facebooku, do fanpage'a, żeby tam pokazać, że ma się swój sklep, a może także dzięki temu sprzedać po prostu coś więcej, pokazać przede wszystkim, że się jest na Etsy, że się jest częścią Etsy. I żeby podłączyć nasze konto na innym portalu do Facebooka, potrzebne są aplikacje. I aby zdobyć tą aplikację do Etsy sklepu, wchodzimy na stronę welcome kropka etsy theme hub kropka com i właśnie z tej strony podłączamy się do naszej strony na Facebooku. Klikamy tutaj na Sign Up for Free albo zjeżdżamy niżej. Można zobaczyć, co tu jest w ogóle na tej stronie. I tutaj właśnie pokazuje się Etsy plus WordPress. Klikamy na ten obrazek, wracamy, klikamy tutaj i zostaniemy przeniesieni automatycznie do Facebooka, do takiej strony na Facebooku, gdzie podłączamy właśnie tę aplikację. Wybieramy ze swoich stron na Facebooku tę stronę, do której chcemy podłączyć tę aplikację i klikamy na ten niebieski przycisk Add Page Tab i przechodzimy dalej. Facebook przenosi nas do naszej strony, gdzie już jest zainstalowana aplikacja. I teraz będziemy sobie instalować tutaj dalej ten zielony przycisk, więc klikamy. I tutaj jesteśmy w tej aplikacji. I teraz, żeby przejść dalej, mamy tutaj wpisać nazwę swojego sklepu lub nazwę użytkownika na Etsy. Ja tutaj wklejam nazwę sklepu, check username. Po prostu y, aplikacja sprawdza, czy się wszystko zgadza. I teraz y, tutaj wszystko jest na zielono, wszystko jest ok. I klikamy dalej, żeby zalogować się do Etsy. I teraz mamy tą aplikację tutaj, która się łączy z Etsy. I tutaj jeszcze musimy sprawdzić, czy rzeczywiście to jesteśmy my tutaj. Widzimy, że to jest nasz sklep. I tu Etsy zadaje nam troszeczkę po prostu pytań. I jeśli pozwalamy na to, żeby nasz sklep z Etsy był podłączony poprzez tą aplikację do Facebooka, po prostu klikamy tutaj Allow Access. Pozwalamy na dostęp i przechodzimy dalej.
Tutaj mamy pobrany nasz baner ze sklepu. Klikamy tutaj na Save i importuję nasz sklep do aplikacji. I teraz przechodzimy tutaj do tego miejsca, w którym wybierzemy sobie szablon naszego sklepu, który chcemy mieć na Etsy. Tutaj możemy wybrać taki sobie sklep, który wygląda troszeczkę jak stragan z różnymi elementami. Przejdziemy dalej. Po prostu posprawdzajcie sobie wszystkie te szablony, jak to wygląda i wybierzcie sobie ten, który Wam po prostu pasuje. Ja wybrałam sobie tutaj taki szablon raczej w kolorach jasnych, delikatny. Uważam, że pasuje on do mojego sklepu. Ja wolę takie klarowne, czyste szablony, które po prostu nie skupiają oczu na siebie. To nie ten wzór będzie skupiać oczy, tylko po prostu moje produkty. To one mają być pokazane, a nie szablon. Poza tym pasuje on do mojego logo, do mojego baneru. Uważam, że wszystko bardzo dobrze się komponuje i wtedy, kiedy jesteśmy zadowoleni z tego, co się stało, klikamy tu na Save, zapisujemy i przechodzimy po prostu dalej, żeby połączyć się z Facebookiem. To jest y, ostatni moment w podłączaniu sklepu. Tutaj widzimy listę. Facebook jest y, bardziej wyrazisty. Klikamy na połączenie się z Facebookiem. Wyskakuje nam okienko, w którym mamy zalogować się przez Facebooka. Klikamy na OK. I co się dzieje? Czekamy chwilę i wszystko jest gotowe. Thank you, dziękuję bardzo. Zamykamy i przechodzimy, proszę bardzo. Tutaj mamy własne konto na tej stronie Etsy Theme Hub, gdzie możemy zmienić sobie po prostu wszystko i wszystko zobaczyć, jak sprawy się przedstawiają. Wejdźcie tutaj, przeczytajcie, o co chodzi. I teraz wchodzimy na naszą stronę na Facebooku. Jesteśmy na tej stronie, do której podłączyliśmy nasz sklep Etsy. Tutaj u góry mamy wszystkie aplikacje. Ja akurat mam dosyć, dość sporo aplikacji, więc szukam tej aplikacji. Tutaj mamy Etsy Shop. Klikamy i otrzymujemy informację, że musimy aktywować nasz sklep. Activate my shop. Klikamy I widzimy, że po prostu jesteśmy do sklepu już podłączeni. Dziękuję bardzo. Powodzenia z Waszymi sklepami.